Witamy serdecznie do terapeutycznego żywienia. Ja jestem Davina Rysiara i to jest ten.
Dzień dobry.
To jest ten.
Witamy serdecznie.
Szef Irek. Słuchajcie, dzisiaj mamy wielkie wyzwanie dla ciebie, bo on w ogóle nie wie, o co chodzi tutaj, okej? Ja zrobiłam taką akcję, że ty będziesz po prostu coś tworzyć dzisiaj i nie wiesz co, nie masz żaden plan, takiej improwizację dla mnie, tak?
Dobrze.
Także masz takie składniki, co ja ci dałam i oczywiście masz tutaj dostęp do co potrzebujesz. I coś dla mnie, bo przecież nie jem mięso. Lubię
No to tu masz dużo, żeby zastąpić mięso.
zastąpić mięso. Dziękuję.
To akurat dobrze dobrałaś.
Tak?
B12.
Okej.
A może wprowadzimy te składniki dla tych, którzy nie znają.
Okej.
To są płatki drożdżowe.
Tak.
Płatki drożdżowe, czyli drożdże, kultury drożdżowe suszone na takich tacach i zeskrobywane na takie płatki. Fajnie to w potrawach
Taki serowy, to?
dodaje serowej
Taki posmak, co?
wymiaru serowego.
O.
Chciałem powiedzieć dymensja, ale już ktoś skomentował, że dymensja to jest co innego po polsku. Serowe, także jeśli chcecie coś zrobić w kontekście sera albo jakiegoś coś, co będzie bliskie sera, dla tych, którzy nie jedzą nabiału. A ty nie masz problemu z nabiałem.
Mam problem.
Ale jeszcze ważniejsza rzecz tu jest B12. Teraz mi się przypomniało.
Tak.
Także dla tych, którzy nie jedzą mięsa, tak jak Davina, naturalne suplementowanie B12 jest mądrą rzeczą w diecie.
Tak.
I tutaj wielu wegetarian wpada właśnie w taki, jak nie jest dobrze zaprojektowana ta dieta, to pułapka to może być B12.
Taki pułapka, co? Mhm.
Po kilku miesiącach deficytu B12 mogą być problemy ze zdrowiem. W każdym razie, okej, czyli to nie będzie danie bliskie mięsnemu smakowo, ale będzie coś pysznego, przepraszam.
Ja myślałam coś tak jak ser dzisiaj, bo teraz mam okres, to jest taki zimowy okres, chodzimy do zimy i cały czas mi leci nos.
No to widzę.
I ja wiem, jeśli nie jem ser, nie jem nabiał, jest mi lepsze. Mam trochę lżej rano, tak <clears throat> I to wszystko chodzi tutaj, ten, jak się mówi, flegma, to jest nieprzyjemne.
Flegma. Dobra.
Także zróbmy coś fajnego, coś pysznego. Mam krakersy.
W mojej książce, dobrze, to też krakersy, tutaj akurat macie gotową wersję ich. Jeszcze wrócimy, pokazaliśmy wam wstępnie, jak zrobić proste krakersy. Wrócimy do tego tematu niedługo, pokażemy wam kilka pomysłów na krakersy.
Obiecujemy.
W każdym razie tutaj mamy gotowe, dla tych, którzy nie chcą ich robić, mogą je kupić w Terrafoodzie, terrafood.pl sklep albo na Biobazarze w Warszawie. Co tu możemy zrobić? To będzie taki gęsty, no takie coś serowego, dobrze.
Tak.
Czyli powiedzmy garść brazylijskich, dwie garści brazylijskich, żeby można to było zblendować, 2,5.
Mhm. Mhm.
To są nasze wspaniałe włoskie, polskie.
To są nasza koleżanka sama siedziała 2 dni i to otwierała od jej ogrodu. To nie są jakieś sklepowe, to są takiej jakości.
Łupała.
Także musimy ją podziękować, bo to było dużo pracy, tak? Szanujemy takie prace.
Mhm.
Mhm. I włoskie.
Po raz kolejny to będzie preparacja tłusta. Mówiliśmy o tym przy
A powiedz, jaki to jest, bo są ludzie, którzy może nie wiedzą, jaki to są.
okazji czekolady. Mhm.
Nie znają.
To jest orzech makadamia, bardzo chyba najtłustszy ze wszystkich orzechów. Niesłusznie uzyskał złą reputację właśnie ze względu na to, że jest tłusty, jest wspaniały, ale wielu ludzi go uważa za słabego właśnie z tego samego względu. Także bardzo dobry orzech, bardzo drogi niestety, także nie musicie. Te też są drogie, brazylijskie. Nie musicie. Jak macie opcję włoskich, to możecie z samych włoskich, z olejem zrobić coś podobnego. A tutaj brazylijskie są na moim stole i zawsze będą na moim stole ze względu na selen. Zawartość selenu jest tutaj niepowtarzalna. Żaden inny roślinny produkt nie ma tyle selenu, ile nie ma.
Żaden?
3 orzeszki takie zjedzone to jest dzienna dawka selenu. A poza tym selen to jest element taki, którego nam wszystkim brakuje.
Aha, także...
Szczególnie tutaj. Równowartość, tak dla przykładu, żebyście zrozumieli, jak ciężko go dostać. Główka czosnku zjedzona na surowo byłaby równowartością 3 orzeszków brazylijskich. Także
O, to jest ciężko, ja to zrobiłam.
selenu bardzo trudno jest o selen, a wszystkim nam jest potrzebny.
Okej.
Także poza tym kompromis, po raz kolejny mówimy tak, okej, drogie orzechy, o jakie drogie orzechy, 50 zł za kilo, dobrze, ale idziecie tam i kupujecie to mięsko, które też kosztuje 20, 50, polędwiczka, kiełbaski wędzone, także zależy, gdzie chcecie iść z tym wszystkim i myślę, że to jest droga, nie droga.
No są. Ale nawet my mamy ciężko, nawet jak on, szczerze mówiąc, ja miałam taki pomysł, taki myśl.
Słyszałaś?
Słyszałam.
Droga, nie droga.
I rozumiem.
Nie znasz tego po polsku, zna?
No rozumiem. Road not expensive.
Mhm.
<laughs> Pomału, pomału idę tam. No zobaczcie. To dla mnie jest około 50 zł. Także to jest nawet mi ciężko. Jak on włożył ten cały miska tutaj, ta makadamia, myślą, uuu, ale kieszeń, ouch, ale 50, tak, dokładnie.
50 zł, ale masz to na tydzień później na krakersach.
I będziemy to używać, to będzie zasłuży nam przez tydzień. Także to myślę, że to warto, bo tak.
Warto. Warto, jeśli chcecie wrócić do zdrowia, do dobrej formy, albo polepszyć tą formę, to to jest droga, nie droga.
Ale ciężko.
Ja bym uważał raczej to jako inwestycję, tak jak zresztą wszystkie nasze pomysły.
Zgadzam się.
Inwestycja w zdrowie. Dobrze, czyli tutaj zaczynamy. To można zrobić w takiej maszynie, niekoniecznie w Vitamixie, w food processor. Jak się mówi po polsku food processor?
Food processor.
Food processor, tak?
Food processor. Mhm.
Sprawdziłaś?
Ja rozumiem, tak, dokładnie.
To jest taki robot kuchenny z innymi nożami, z większym kontenerem.
Tak.
Te noże się powoli obracają, wolniej niż te, ale tutaj pokazujemy też, co może Vitamix i on może wszystko. Także nie mamy food procesora, tego robota kuchennego, robimy w Vitamixie. Blendujemy to na masę, na tłustą, gęstą masę i później to uzupełnimy jeszcze kilkoma rzeczami. I będzie koniec. Bardzo prosta preparacja, pyszna. Mam nadzieję. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Okej.
I spróbujemy to na krakersach.
Tak.
Dobrze, teraz chcę wrzucić tą resztę, żeby to się mi dobrze zmieszało. To jest jeszcze nie do końca, ale już widzicie, zaczyna się taka faktura robić takiej gęstej, tłustej papki i o to nam chodzi.
Niedokończony.
Myślę, że to będzie miało konsystencję z takiego rzadkiego sera.
A wiecie Państwo, co też możecie robić? Tak jak przy poprzednim odcinek też powiedzieliśmy, że jak robicie na przykład mleko orzechowe, zamiast kupować i używać tylko raz, możecie używać orzechy brazylijskie do mleko i później korzystaj tej błonnik i używać na taki ser albo twarożek albo coś takiego, żeby dwa razy korzystujmy takiej drogiej rzeczy, co?
Płatki drożdżowe. Twarożek. Mhm.
To jest dobry pomysł.
Dobrze, zgadza się. Z mleko, polecamy odcinek o mleku.
Mhm. Tak.
A twarożek, jeden z pomysłów to też już jest gdzieś tam na internecie.
Kimchi robiliśmy, czyli kimchi z namoczonymi migdałami.
Aha, okej.
I jak przejrzycie te nasze odcinki, to zobaczycie, że zaczyna się kompletować taka książka kuchenna i można coraz więcej z tego zrobić.
O. A ty możesz na przykład robić twoje książka kuchennego.
I można wszystko w czasie odpowiednim.
Czekamy. Niecierpliwie.
Czyli trochę soli, płatki drożdżowe, odrobina kurkumy, żeby jeszcze zwiększyć tą akcję terapeutyczną tej preparacji i zobaczymy może odrobinę oleju, ale nie jestem pewien.
Kurkuma? O.
Zaczyna się ciepłe robić.
To jest nawet...
No i to w lodówce też zgęstnieje. Na razie to jest taki spread, bym powiedział, bardziej niż cheese, ale to zgęstnieje w lodówce.
Mhm.
Można by też było tutaj wpuścić bakterie, jak dojdziemy do tego poziomu, to pokażę Wam jak i sfermentować taki cheese, taki ser przez kilka miesięcy, tak jak się fermentuje normalne krowie, nabiałowe sery, ale na razie pokażemy, jak można to taki świeży.
O. Co? Dobre?
Super.
Spróbujmy.
Super, ja myślę, że to nie wymaga oleju ani niczego innego, nie mam.
Jest bardzo dobre. Wow. Wkładamy tutaj do miska.
Tłuste, tak, ja chciałem tam, dobrze, wkładaj do miski.
Wiesz co, ja bym chciała taki cieńszy, bo to będzie wszystko tutaj kleić, co? Mogę mieć...
To nałóż jedną łychę
Okej.
i tyle, a resztę możesz w blenderszu zostawić.
W blendeszu.
Także w tej chwili to ma formę spreadu, ale
To wygląda tak jak masło orzechowe, co?
to zgęstnieje w lodówce.
Okej. I będzie taki ser.
Teraz jak ktoś wie jak, a można by tutaj, tak jak mówiłem, wpuścić kultury jakiejś bakterii i zostawić to, żeby to dojrzewało i to będzie piękny ser.
Okej, już. Teraz jeszcze mamy trochę czasu. Co teraz będziesz mi tworzyć dobrego, proszę panu?
Nic.
Jak to nic?
Koniec.
Jeszcze mamy, nie wiem, 5 minut? 10?
Temat wyczerpany z tego, co mi dałaś tutaj.
No słuchaj, byliśmy gościnnej jury na Top Chefie i pamiętasz tam, oni mieli coś...
Oglądajcie w Polsacie Odcinek 8 bieżącej serii.
Ósmym, tak. Będziemy.
Czyli gdzieś...
No i oni mieli tworzyć coś i mieli co? Tak?
Tak, ale i oni mieli, wyposażeni byli, ich spiżarnia, widziałaś, co tam było? Tam było wszystko, a ty mi dałaś 3 orzeszki i dwie, i 3 przyprawy.
Okej. No to ja mam ci...
Także z tego, co mi dałaś, to jest to. Można jeszcze ewentualnie to zjeść w innej formie.
Także mam ci dać więcej rzeczy, mówisz, tak?
No, to przydałoby się.
No to czekaj, czekaj, czekaj. Zamknij oczy. I raz, dwa, trzy. <laughs>
Okej. Dobrze. O.
Coś tam możesz teraz zrobić? Czy to jest śmiewarnię?
Mogę, no.
Jak się mówi? Zmywarnię?
Co?
Jak oni mieli zmywarnię?
Spiżarka, spiżarnia.
Śmiewarnię? Co to jest?
Spiżarnia. Dobrze.
Piżamie? <laughs>
No, dobrze. To wiesz co, w temacie trzymając się zrobimy...
Sorry, ja myślę, że ja jestem śmieszna.
Okej, to mnie interesuje, bo tutaj wiesz co, ta reszta to jest...
Zobacz, tyle rzeczy masz. Haha. Ja byłam w ogrodzie ci no właśnie, no to same.
No właśnie. I pokrzywa?
No, no, proszę bardzo.
A. Co prawda nie sezon, ale są takie małe pokrzywki.
Co było?
To chcę tu miejsce na...
Okej. No widzisz co.
Okej, to zrobimy... Dobrze, to na... Co można z tym twarożkiem? Z tym. Dajcie temu imię, jakie chcecie. Z serem. Bo można na bazie tego sera, co często robiliśmy w Jobs Longevity, zupy. Jak był sezon na jesienno-zimowy, czyli akurat teraz, zupa.
Teraz.
I zupa o smaku tutaj tego sera. Łyżkę jakąś. O.
Tutaj. Ha, jest. <laughs>
Czyli powiedzmy macie to w lodówce i to będzie trochę gęstsze. Łyżka tego sera.
Mhm.
I ten blender zostawiam taki nieumyty specjalnie, tak, żeby to się wszystko...
Żeby może skorzystać, tak?
Woda?
Tak, to woda.
Woda.
Ha.
Co?
No, co cały czas.
Aha. Wody, odrobinę.
Mhm.
Właściwie tam wszystko jest, ale tu widzę, że przyniosłaś awokado.
Awokado, że jadłam pierwszą połowę dzisiaj rano i teraz masz resztę, tak?
Dobra, to awokado się przyda, żeby zrobić kremową zupę.
Dobra. Okej.
Tak.
Tak. Tak. Czego szukasz? Mam. <clears throat> Proszę panu. Wiesz co ja lubię?
Dobrze.
Ja lubię, jak masz tutaj.
Ja też lubię, ale dzisiaj nie mam.
Nie masz? Nie.
Nie byliśmy przygotowani na to.
To jest sexy.
I trochę tłuszcz.
Ludzie lubią inne rzeczy.
Zauważyliście, że daję tłuszcz, tam już jest tłuszcz, tłuste orzechy, tłuszcz.
On nawet nie wie, że ja mówię, że to jest sexy. Wiesz, on jest tak skupiony.
Ja słyszę, jednym uchem słyszę, ale tutaj jestem skoncentrowany nad zupą naszą.
Aha.
Także tłuszcz, nie oszczędzam się z tłuszczem, żeby było pełne spektrum, żeby było pełne spektrum kwasów tłuszczowych i jeszcze więcej, czyli tutaj mieliśmy orzechy, tam już jest dużo, olej, awokado, wspaniała sytuacja tłuszczowa, to jest pyszne, czyli to I zaraz zielony zostawimy, bo teraz ja to zblenduję tak, żeby to się zagrzało, czyli taki kompromis, niegotowana zupa na pół surowa, to się wszystko ładnie zagrzeje w Vitamixie, a to wkroimy na surowo na koniec jako taki kondyment i spróbujemy, jak to pójdzie.
I te zielone? Później.
Co ty?
Mam przykroić teraz?
No, możesz.
Wow, widzisz to?
Dobrze, to Vitamix to zagrzał.
Teraz możesz widać, czy woda paruje, to jest naprawdę gorące.
Czyli zupa sem kremowa. Nie zupełnie gorące, ciepłe, dobrze, dobrze ciepłe, czyli na jesienny wieczór bardzo <clears throat> fajny kompromis.
Ciepło.
Konsystencja mogłaby być trochę gęstsza, ale to jest fajne.
Taki kremowy. Tak?
Czyli tu mamy krem.
Piękny kolor mamy.
Zupa. Masz jakąś nazwę dla niej? Dobra, to.
Zupa magiczna.
I wiesz co zrobię? Pokrzywka, bardzo fajnie. Czyli mamy tutaj pokrzywkę, babkę i mniszek. Babka, mniszek, pokrzywka to tylko te.
To nie boli?
No nie, nie musi. Jak wiesz, jak ją łapać, to nie musi.
Mhm.
Jak ją złapiesz tak pod włos, to boli.
To boli. Nie, to mnie boli.
Ale to jak boli, to też jest dobre. Dobrze, czyli mamy te warzywa, za które się nie płaci, tą zieleninę, która jest za darmo. Jeszcze mamy sezon, że jeszcze ten mniszek i pokrzywka wychodzą. I używajcie to, bo to jest jednak niesamowita sytuacja, że są to rzeczy za darmo.
Ale szybko.
Można wyjść, nie, to...
Ja tak.
Czekaj. Dobra.
Muszę się uczyć.
To i co? To por.
Por. Uwielbiam. A to jest jeszcze dobre, co ty?
Dobrze, to sobie zjesz.
Mam to wszystko wyrzucić?
Nie, nie, nie. To zaraz ci jeszcze pokażę, co z tym, bo to ciekawe.
Tak?
No, ja wiem, że dużo ludzi wyrzuca pestki.
No.
Okej.
Ale to nie. Okej.
To jest twoja zupa krem. Niespodzianka. A ja
Magiczne, zaczarowane zupy, tak? A ja na wierzchu.
tutaj, jeśli jecie awokado, jeśli kupujecie awokado, jeśli je jecie, to nie wyrzucajcie pestki nigdy. Bo w pestce są niesamowite wartości odżywcze i terapeutyczne. Obiera się ją z tej skórki. Ostrzegam, jest bardzo twarda, także zęby... Można ją pokroić na mniejsze kawałki i zęby, na pewno to będzie test dla zębów. Jest twarda i jest bardzo gorzka, ale ta właśnie tam w tej gorzkości są wspaniałości.
A będziesz kładać do zupy?
Dzisiaj mi się rymuje, dzisiaj mi się kilka rzeczy zrymowało już. Nie, do zupy nie. Ty sobie jedz zupę, a ja sobie schrupię pestkę.
Okej.
Smacznego.
Dziękuję ci. Zobaczymy.
Polecam pestki z awokado. Dla tych, którzy nas śledzą, wejdźcie na moją facebookową stronę. Niedawno
Ale gęsto. Mhm.
coś się pojawiło na temat pestek. No ja to przerzuciłem.
Mm.
Pestki awokado.
Chcesz próbować?
No zaraz, tylko...
Bardzo dobre. To jest taki bardzo syty.
Mhm.
Kilka łyżeczki już. Ja bym dała trochę więcej sól. Mm. Także <clears throat> jeśli byśmy mieli Top Chef tutaj, tylko ty i ja, no to nie fair, bo wygrasz, bo nie ma konkurencji.
Niekoniecznie.
Ale dla mnie to jest bardzo dobre. To jest pyszne, ja bym powiedziała.
Ciekawy kolor.
Proszę pan, szef Irek, wygrasz. Dobre. A co myślisz? Wygrasz czy tak? Dobre, co?
Mhm.
I to nie jest tylko, że jesteś mój mąż, wiesz? Bo to ja jestem ostra.
Mhm.
Okej? Także to ma wymiar ciekawy. Bym dał trochę więcej sól. Proszę pan.
Ty byś dała wszędzie więcej soli.
No tak.
Pycha.
To ja. Także nowe.
Super, także nowa potrawa. Widzicie, rzeczy się same dzieją. Jak tylko się wejdzie do kuchni i się ma kilka rzeczy kupionych albo zebranych z trawnika, fajne rzeczy się mogą zdarzyć. Polecamy. Oglądajcie następne odcinki, będzie jeszcze ciekawiej.
I nasz odcinek na Top Chef 8.
O, Top Chef, 8, niedługo pod koniec października, 8 w tej nowej edycji.
Mhm.
I tam też ciekawa sytuacja się wytworzyła. Mhm. Do następnego.